Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika ze stołów astronomicznych. Yy, Znajdujemy się w skrzydle dzwonnicy, jak widzicie na zewnątrz. Yy, No i już Wam pokazuję, gdzie ten stół się znajduje. Lecimy tutaj do ogrodu. Teraz tu w dół. No i mamy nasz stół. Dobra, odpalmy go i dopasujmy gwiazdy. O, chyba będzie, chyba będzie to tak. O, właśnie. No, wskocz. No, co jest? A, bo tutaj mam. Dobra. Feniks. Przepiękne ptaszysko. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję, za udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!